I'll be back.
Chodzi o to, że gdy będziemy już po ostatnim meczu z Krakowem, żebyśmy wiedzieli, co zawodnicy powinni robić podczas przerwy wakacyjnej, kiedy pojadą, dostaną szczegółowy plan, tak żeby 13 czerwca, kiedy wrócą tutaj, żeby byli przygotowani do pracy. Test generalnie na masce, test progresywny ze spirometrem. Badamy zakwaszenie, badamy pobór tlenu, wyznaczamy strefy zakwaszenia, strefy tlenowe. Czyli wszystko to, co jest potrzebne nam do indywidualizacji treningu.
Ale jeszcze daj, jeszcze! Daj jeszcze!
I utrzymujesz to tempo, miły, utrzymujesz to tempo. Wyglądamy dobrze. Zawodnicy biegają, są w stanie poświęcić naprawdę dużo w każdym meczu. Ostatnie 4 mecze pokazały, że jesteśmy w stanie wytrzymać mecz, tak? Jesteśmy w stanie wytrzymać tempo meczu.